Upadek Setarrif nie jest wcale tak świeżym dodatkiem, jak mogłoby się wydawać. Światowa premiera tego samodzielnego rozszerzenia do Arcanii Gothic cztery miała miejsce w połowie października ubiegłego roku. Dopiero w zeszły piątek C D Projekt wypuścił na naszym rynku w pełni zlokalizowaną wersję Upadku Setarrif. I o ile sam dodatek zasłużył sobie na miano upadku właśnie, czy też klęski jak kto woli, tak polska wersja językowa wzbudza dużo przyjemniejsze odczucia. Zapraszamy do obejrzenia pierwszej w nowym roku dub recenzji.
Po prostu rzuć to zaklęcie.
Dobrze, za chwilę będziesz w Setarrif, albo przynajmniej w pobliżu tego miasta.
Setki godzin spędzone z serią Gothic zawsze będę miło wspominał. Na przestrzeni trzech części przygód starego bezimiennego, tego prawdziwego, granego przez Jacka Mikołajczaka, zdążyłem zżyć się z bohaterami zamieszkującymi Królestwo Myrtany. Twarze, pomimo tego, że z początku nie powalały liczbą poligonów je modelujących, natychmiast zacząłem kojarzyć z głosami, bardzo charakterystycznymi. Postacie takie jak Diego czy Xardas bez wątpienia zyskały na wartości dzięki kreacjom Adama Baumana i Tomasza Marzeckiego. Dlatego niezmiernie się ucieszyłem, że w upadku Setarrif bohaterowie, którzy przeżyli te cztery części walki ze złem, mówią swoimi głosami.
Etorn szósty odprawił jakiś przeklęty obrzęd, dzięki któremu zdołał przyzwać demona do siebie.
Już przy pierwszym kontakcie z napotkanym bohaterem niezależnym objawia się jednak największa wada dodatku. Konstrukcja dialogów zatrzymała się dokładnie tam, gdzie skończyłem swoją przygodę z serią Gothic i wcale nie poczułem się jak w domu. Można powiedzieć, że to swoisty znak rozpoznawczy serii, ale przez ten czas interakcja pomiędzy postaciami w grach poszła jednak trochę do przodu. Tutaj pomiędzy kolejne wypowiedzi wkradają się długie pauzy, a można to rozwiązać w prosty sposób, dając graczowi możliwość wyboru kwestii dialogowej, zanim bohater skończy mówić. Aktorzy, nawet gdyby się postarali, nie byliby w stanie przeskoczyć tej archaicznej konstrukcji, która bardzo nieudolnie łączy kolejne wypowiedzi.
Jak się dostać do pałacu?
Gdy wyjdziesz z naszej siedziby, skręć w lewo i aż do samego końca podążaj wzdłuż okopu, który ciągnie się przez całe miasto.
Ale po dłuższej chwili to charakterystyczne dla gotików rozczłonkowanie dialogów przestaje przeszkadzać. Rodzimi aktorzy, nawet do najmniej istotnych postaci, potrafili podłożyć swoje głosy w taki sposób, żeby gracza nie zanudzić i nie przywoływać na jego twarz uśmiechu politowania. Grzegorz Pawlak jako Rauter potrafi nieźle rozbawić, podobnie jak Tomasz Gęsikowski w roli tępego orka Gormaka. Oprócz wymienionych jegomościów mamy dobrze znaną ekipę z Diego, Gornem oraz Miltenem na czele. Zarówno Adam Bauman, Mirosław Zbrojewicz, jak i Andrzej Blumenfeld nie zagrali w upadku Setarrif gorzej, niż zwykli to robić w poprzednich gotikowych epizodach. A to chyba najlepsza rekomendacja, jaką można przedłożyć fanom serii.
Podobno mieszkają na nich same kobiety. Może polują na mojego ptaszka. Ich przywódczyni wspomniała coś o słodkościach.
I mówiła do mnie, kochanie.
Obsada wynosząca ponad trzydzieści nazwisk może trochę mylić. Gra jest na tyle krótka, że w większości przypadków aktorów słyszymy zaledwie w kilku zdaniach. Nie nastawiajcie się więc, że Tomasz Marzecki będzie wam umilać czas w stopniu podobnym do poprzednich odsłon. Warto jeszcze raz podkreślić, że nie zdecydowano się na eksperymenty z obsadą. Nowy bezimienny, podobnie jak w Gothic cztery, to Jacek Kopczyński, który po raz kolejny udowodnił, że rola er pe gowego protagonisty mu pasuje. Król Robart trzeci mówi głosem Jacka Mikołajczaka, ale podobnie jak reszta zbyt wiele do powiedzenia nie ma.
Rolę rozjemcy pełnił prosty pasterz Cweszir, który stał się bohaterem dla mieszkańców Arganii i Myrtany.
Gdyby nie psujący dialogi silnik gry, mielibyśmy do czynienia z naprawdę bardzo dobrym dubbingiem. Tym bardziej, że kwestie przełożono fachowo, nie pozbawiając oryginału czasem naprawdę zabawnych żartów i sensownie brzmiących nazw przedmiotów. Faktem jest, że polski dubbing to najlepszy element całego upadku Setarrif. Mało tego, jest o niebo lepszy niż czytany z kartki od początku do końca oryginał. W naszej wersji językowej zdarza się to sporadycznie, na przykład w otwierającej grę animacji. Dlatego przybijamy czwórkę i cieszymy się z niezłego dubbingowego otwarcia roku.
Zwyciężył głos rozsądku.
Wszystko będzie w porządku.